Siema, jeszcze tak na wstępie prosiłbym was o lajka, subika, bo będzie nagrywana część 2, ale jeszcze nie ma jej nagrań, bo niestety mam bana na serwerze, ale spokojnie to się ogarnie. I co? Będzie losowanie na następnym odcinku, bo teraz no nie mam jak wam dać tych szóstek, bo konto zbanowane jest i niestety nie dogadam się z adminem, więc no co? Tyle. Siema.
Kiedy mam zły dzień, to resetuję łeb. Stówka zawija się, jak whisky tylko Jack. Jak siano to rolo, jak t-shirt to polo, jak karta to koko. Ja lecę po swoje, lecę tak wysoko. Ona wpadła mi w oko, pierdolę te szony. Seks tylko jak jaram i wtedy się staram, bo chcę być jak Ibra. I kiedy jest Ibra, robiona jest imba. Robiona jest jak te dupy ten bimber. Robię swipe prawo to Tinder. Gruda tak biała jak śniegu puch.
Tak siwe jak George Bush. O mamale, jointy pale, z bratem stale, leję kurwa Belweder. O mamale, jointy pale, z bratem stale, leję kurwa Belweder. O mama lele, ije, ije, jo. O mama lele, leję kurwa Belweder. O mama lele, ije, ije, jo. O mama lele, ije, ije, jo.
Ona pali to kali. Grudy są białe, a pizza z Italii. Mam wiele na bani, nieugięte jak...
No, kod blik na 200 zł.
Aha.
Złoto? Ciekawe.
Bo ja myślałem, że tego. Myślałem, że ty sam sobie kupiłeś tą myszkę i oni ci nic nie dali.
Nie no.
Zobacz ticketa zrobiłeś.
Ty.
Bananek.
Co za debil, ty, nie wiem.
Szóstka?
No.
Nie, piątka, wiesz?
Piątka z haste. Nie kodaj, że on tu ma jeszcze dziurę.
Nie.
Nie.
Nie ma, nie ma. Jest wysoko, jest wysoko.
<laughs> Muszę spalać kanał. Nie da się palić.
Nie idź z tego refa, bo usłyszy.
Myślisz, że tam się wbijesz?
No ta, no przecież to jest takie łatwe.
Jak ty się tam wbiłeś?
No da się to... Zbieraj szybko.
Gość lecieć.
Szóstka dla mnie zgadnij.
Nie no pierdolę, no nie wiem, ja się męczę, kurwa skrzynki kupuję.
I teraz kolega
No i pan, no i Blanket teraz tu się tepa i mówi siema, ping miałeś.
Szotuj, szotuj, szotuj.
Kurwa, ja są spierdalaj
Lepiej nie.
Kurwa istnieje. Ej, tu, ty, ja to kiedyś widziałem u Tobiasza chyba, na jakimś Manhuncie.
Nie.
On coś to kiedyś zrobił. Coś takiego.
To Tor1dus, idziesz się wyjść na sandy, jak będziesz blisko Deda, mówisz mi, żebym stanął w gildii na perłę, znaczy na płytkę, staje cię tepa tam.
Albo mówisz na live takie coś. Admin, tepaj, tepaj, tepaj!
Że musiałbyś to na TS-ie powiedzieć, bo opóźnienie 30 sekund.
No tak.
Już dawno po tobie było.
Działa to na tym? Na kurwa.
Na watermc? Co? Ej.